Jak widzicie, mam do odebrania nowy skin do Mandy. Jeśli wy też chcecie odebrać tego skina, oglądajcie film do końca.
Come on, people, get a move on!
Na początku wchodzimy na stronę Supercell ID Reward. Następnie logujemy się na nasze konta. To jest proste, musimy po prostu wypełniać misje, które są na tej stronie. Jak wypełniamy, dostajemy punkty i za te punkty możemy sobie kupić naszego skina. A jeśli nie skina, to też są emotki, stardropy, legendarne stardropy i różne takie inne rzeczy. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Życzę miłego dnia. Cześć.